Marcin Held, Satoshi Ishii, Marcin Tybura. Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Mariusz Olkiewicz, InTheCage kropka p l. Znajdujemy się po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą Babilon M M A dziewiętnaście, a ze mną Damian Olszewski, słynny pogromca Erko Juna. Witam serdecznie.
Cześć, witam Mariusz.
Słuchaj, no generalnie jest taka sytuacja, że ten Erko Jun się za tobą ciągnie bez przerwy. Odkąd generalnie go pokonałeś, to tylko w kontekście Erko mówi się o tobie, o tobie się mówi w kontekście Erko. Czy, ale właśnie niestety czy stety?
Niestety, niestety.
Jak do tego podchodzisz?
Znaczy wiesz, no wolę, żeby z perspektywy mnie jako zawodnika e, spostrzegano, a nie pogromcy tylko Erko Juna, więc no może to się zmieni po, po tej gali, może po następnych dwóch, zobaczymy. No w każdym bądź razie ciągnie się to za mną, wszyscy mówią pogromca Erko Juna. <laughs> No dobra, no niech tak będzie, no zobaczymy później.
Słuchaj, no generalnie jego kariera została wstrzymana przez ciebie troszeczkę, bo od września czy od października, już nie pamiętam dokładnie kiedy była gala, go nie oglądamy w K S W.
No słyszałem, że tam miał jakieś e, bóle głowy, bo też tam tego znam e, ludzi, którzy z nim trenowali, też przyjeżdża e, jeden Belg, który tam trenuje z nim, też mówi, że chwilę miał taką, że tego, no ale wrócił do treningów, teraz w pełni trenuje, chyba cały czas u siebie w Belgii, już nie jeździ do U F D z tego co wiem, a jak jeździ to tylko czasami. No zobaczymy, no gadajmy lepiej o tej walce, co nas czeka, niż ta co była, no.
No to właśnie do tego zmierzam, bo, bo e, czy tak, wiemy, że umiesz mocno uderzyć, skoro Erko ma jakieś tam mniejsze, większe problemy, chociaż... E, tak, chociaż ja uważam mimo wszystko, że walczyłeś z kategori- zawodnikiem kategorii półciężkiej, nie ciężkiej, to...
Tak mówią na treningach, no. Też tak myślę. On, nie, moim zdaniem dla niego kategoria ciężka, jeżeli walczy z naprawdę z zawodnikiem e, ciężkim, który jest zawodnikiem e, zawodowym, a nie e, pokroju Popka czy sorry Akop, ale Akopa też, to myślę, że nie wygrałby w dziewięćdziesięciu procentach.
Mhm.
No, zawodnik M M A, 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 a taki, mówię, jak Akop Szostak czy, czy, yy, czy Popek, no to nie są prawdziwymi zawodnikami. Też wiadomo, co oni, yy, bynajmniej nie Akop, ale Popek, co robi po walkach, jak się bawi, wiadomo, że to na sportowca nie przystaje i tak jak mówię, z prawdziwym sportowcem, z prawdziwym zawodnikiem M M A do wagi ciężkiej się nie nadaje.
Mm. W takim razie Marcin Kalata. Rekord ujemny, no ale to wiemy doskonale, że to nie do końca oddaje to, co on potrafi. Na pewno widziałeś jego walkę z Filipem Stawowym, <laughs> no to dali panowie naprawdę prawdziwy slugfest. Coś pięknego. Słuchaj, no tak naprawdę na którego byś nie trafił, to wiadomo, że będzie ciężko, bo nie można Marcinowi odbierać umiejętności.
Szykujesz się na te mocne wymiany w stójce faktycznie, czy może nie warto poświęcać zdrowia i będziesz szedł po nogi?
Nie, będą na pewno wymiany, bo, <laughs> bo ja też lubię się wbić w stójce i niestety moja natura w klatce się odzywa i pewnie pójdę na jakieś wymiany, na pewno pierwsze minuty będą toczyły się w stójce. No zobaczymy, no rekord ma ujemny, wszyscy twierdzą, że rekord nie oddaje tego, mi się też wydaje, ze mną też tak było, no miałem e, na początku rekord dwa zero, a później trzy dwa, więc wszystko jest, teraz mam trzy trzy, też rekord nie jest też jakiś super dobry. No, ale to wiadomo, że to za, zależy od dyspozycji, ile się człowiek przygotowywał do konkretnej walki, z kim walczył, bo wiadomo, można sobie wybierać e, trochę słabszych rywali, przygotowywać się dziewięć tygodni, dziesięć tygodni za każdym razem i każdą walkę wygrać. No ja nigdy nie trenowałem dziewięć tygodni do, do walki. Teraz pierwszy raz w życiu z, z Marcinem mam dziewięć tygodni wyprzedzenia, dostałem ofertę.
To nie czujesz się przetrenowany? <laughs>
Nie czuję się przetrenowany, czuję się mega, kurde, jest, prawie fruwam. <laughs>
No właśnie to chciałem zapytać, to dziewięć tygodni, no bo, znaczy nie o dziewięć tygodni, tylko o ten okres przygotowawczy. Czy rozumiem, że który raz udało się zrobić pełny obóz? Teraz dopiero?
Wiesz co, chyba trzeci raz. Pierwsze dwie walki też trenowałem w, w naszym starym klubie, gdzie tam trener był bardziej rygorystyczny. I tam trenowałem dziewięć dziesięć tygodni. Obie walki i obie wygrałem tam, wiadomo, pierwszą przez dyskwalifikację e, H T F-a. No ale on też, e, game plan był, żeby tylko szybko wstawać, a on się zmęczy. No wiadomo, że wyglądało to, że on mnie tam ubije, ale zmęczyć się zmęczył, później mnie kopnął i tyle. No, w każdym bądź razie dwie pierwsze walki miałem dziewięć tygodni, później miałem wszystkie walki praktycznie po cztery pięć tygodni przygotowałem. Dostawałem za późną ofertę, no ale je brałem. No jedną ofertę nawet wziąłem tydzień przed z, z Gabarowem. Także teraz mam trzecią walkę, w której przygotowuję się dziewięć tygodni. Było mikrokontuzji trochę, ciężkie przygotowania, ostatnie dwa tygodnie bardzo ciężkie. Już się odzywało zmęczenie, wiadomo, ja też pracuję po pracy codziennie o szesnastej wracam do domu, o siedemnastej trzydzieści trenuję, o dziewiętnastej trzydzieści wracam do domu. Także zmęczenie wychodziło, wiadomo, zero życia, trochę z dziećmi się pobawić między pracą a treningiem i tyle, no ale oby to się przełożyło na formę w klatce i wtedy będę wiedział, że zrobiłem wszystko to, co powinienem.
No w takim razie zdradź, kto cię dociążał przed tą walką.
No trenerzy i koledzy z klubu, yy, Powiem tak. Na początku byli sceptycznie nastawieni do, do mojej walki, bo u nas są zamknięte wszystkie gymy cały czas i oficjalnie nie mogą, może nikt trenować, ani M M A, no, spo, sport zawodowy niby jest, ale tylko dla olimpijczyków, także my nie mogliśmy trenować, ale sala jest jakby nasza, naszych trenerów i pod kluczem trenowaliśmy. Wszyscy, co walczą, trenowali ze mną, zmobilizowali się i trenowali codziennie. Trenerzy wszyscy trenowali. Arun, Peter, który walczy w One F C, Ranier, który walczy i wywalczył pas One F C. Także mieliśmy i też przyjeżdżali zawodnicy z tego, z Bellatora. Dobrzy zawodnicy, także no moje najcięższe przygotowania, ciężkie były, ale mam nadzieję, że owocne.
W takim razie powiedz, jak teraz się czujesz, czy już udało się troszeczkę odświeżyć, ta głowa troszeczkę wróciła do siebie i to, i to nie jest tak, że jesteś zajechany, tylko ta głowa odpoczęła, jesteś jutro gotowy, już nakręcony na wojnę.
No powiem szczerze, że jeszcze wczoraj jechaliśmy w aucie, się czułem zmęczony, ale nie wiem, co się stało w hotelu. O dwudziestej drugiej zasnąłem, gdzie mi się nigdy nie zdarza, bo dwudziesta czwarta to jest, e, nawet jak trenuję ciężko i wstaję o piątej trzydzieści do pracy, to i tak chodzę spać o około dwunastej. Tutaj przytuliłem poduszkę o dwudziestej drugiej i spałem do ósmej trzydzieści. Wstałem na śniadanko, czuję się wyspany, wypoczęty. Jest, powiem szczerze, zapowiada się dobrze.
W takim razie no jest szansa na to, aby rekord stał się dodatni. A już myślałeś, co dalej? Jak się uda wygrać? No bo ta kategoria ciężka duża nie jest w Babilonie, a zawodników jest paru i dość, dość szybko można gdzieś w tej drabince podskoczyć.
No wiadomo, powinienem skupiać się na walce, która jest przede mną i się skupiam, ale w głowie, z tyłu głowy jest to, że jakby się wygrało, co dalej. Chciałbym wal- zawalczyć ze Stawowym, może później jeszcze z kimś innym i o pas. No zobaczymy, jak to się rozwinie, może... No zobaczymy.
To na koniec zapytam w takim razie o main event, jak typujesz, no bo jest spora grupka osób, która czeka na weryfikację umiejętności Kevina, nie może się doczekać i sporo osób liczy, że to będzie właśnie Filip e, sprawi.
Nie ma szans.
To nie ma szans.
Filip.
Z Kevinem?
Tak.
To jesteś definitywnie przekonany, widzę, jak, jak milionera.
sto procent.
<laughs> sto procent.
Jakby był większy kurs, to bym sobie nawet obstawił. Nie jestem hazardzistą, ale bym łatwe pieniądze mógł zarobić. No gdzie on ma wygrać? No proszę cię.
No to dobrze, to w takim razie zapytam, bo tutaj jakby Fortuna wystawiła kursy, my o tym rozmawialiśmy ostatnio na podcaście i pytam.
No euro, złoty czterdzieści jest, więc trochę za niski, żeby e, obstawiać. Wiadomo, że jakiś szczęśliwy cios może się udać i może go trafić. Wydaje mi się, że tylko tak może wygrać. No, w stójce na pewno nie jest super gościem. E, ta jego garda, on ma słabą obronę, zadziurawa jest ta jego obrona, a myślę, że jak go się dobrze trafi, to on padnie w końcu. Także w zapasach na pewno nie jest lepszy. Nie widzę szans, gdzie by on miał wygrać, więc jedyną szansą jest e, jeden e, udany cios, a tak to daje dziewięćdziesiąt pięć procent na Kevina.
No to grubo, w takim razie czekamy, czekamy, jutro będziemy to weryfikować.
Grubo.
Main event w takim razie, no chociaż wywiad będziemy rozmawiali z tobą, a następnie z Kevinem, na pewno obejrzymy do końca, zobaczymy, czy miałeś rację. Także jeżeli ktoś e, ufa Damianowi, no to stawiajcie, bo, bo warto.
Obstawiajcie, bo warto.
Dziękuję za poświęcony czas, za wywiad, widzimy się jutro.
Dziękuję. Widzimy się jutro po wygranej.
Tak jest, dzięki.
Dzięki. Cześć.